Cześć, z tej strony Prostak. To kolejny odcinek serii Prostackich Szachów. No i gramy czarnym. Zobaczymy, co będzie. O, sycylijska. Dobra. To możemy Okelego zagrać. Mm. Goniec chyba dziwnie stoi. Trochę. Mm. Zróbmy taki ruch. Zamkniemy gońca, no ale sprowokujemy wymianę. Nie ma wymiany. To ciekawe. Tu, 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 tu. Aha, trzy razy. No to kiepsko. No to kiepścizna. Hmm. Ta wieża zawsze się tu przyda. Mhm.
Mm. Co ten hetman tu szuka? Nie wiem. Trzeba to bić. Aha! Kurde. Nie mam jakiegoś odejścia z tempem? Beznadzieja. No i się dałem porobić. Nie wiem, coś takiego jeszcze. Hmm. Nie wiem, to... Te gońce są zbyt aktywne. Mimo wszystko. Zrobię dziury, no ale inaczej jest bezsens.
Nie mam żadnego jakiegoś potencjału na cokolwiek. To jest najgorsze. Bardzo słabe jest to wszystko. Hmm. Nie wiem, coś takiego? Tu, tu, tu. Jakiś pseudopotencjał w tym jest. Tak, to nic tu nie ma więcej. <laughs> Hmm. Tu, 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 to nie. Nie wiem, co ja zrobiłem. Też jak straciłem tutaj skoka. Oj, błędy się zdarzają, no ale mimo wszystko. Zbiłby skoka. Miałem hetmana. To. No i tu mi nic nie daje, jakby miał to zdwojone. No to wiadomo, a teraz Pójdzie tu. No i tu. Ech. Nie podobają mi się moje gry. Bazują na błędach. Sześć błędów to chyba jakiś rekord. Chyba jakiś rekord. Trzy błędy. Dwa przeoczenia. Jeden poważny błąd. No mega miał przewagę. Co ja tu w ogóle źle robiłem? W teorii... O, to jest już złe. To już... Zobaczmy ruchy. Bicie, bicie. Wejście, bicie. Aha! Ojej. Taką miał taktykę. Hmm. <laughs> No dobra, nie wykorzystał mimo wszystko, a miał ją ciągle chyba. To jest przeoczenie? Bicie, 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 bicie. Okej. Mhm. Chociaż chyba nie do końca. A, tu stracił obronę. Oj, źle pobiłem. Czym by to się różniło? Też tym źle pobił. Co ja mogę tutaj zrobić? To jest i tak błąd. Hmm. Niszczyłem sobie strukturę, ale jakoś się tym błędem oswobodziłem. Trzeba było po prostu się tu wycofać. No, tutaj grać materiał mógł. No takie gry też się zdarzają, no trzeba po prostu o tych pamiętać. Czyli pierwszy błąd, jaki był tu. Tu wszystko w miarę. To. Trzeba pamiętać, że w ósmym ruchu to trzeba zrobić. Atak na tego gońca. Się wycofał. No i grać dalej. I wtedy może to. No dobra. Taka gra. Dzięki za oglądanie. Do następnego. Cześć.